Czy utożsamia się pan z bojkotem portalu bydgoskiego i poglądami Krystiana Frelichowskiego?
Nie, no nie utożsamiam się, zresztą uważam, że jest wolność prasy, wolność mediów. Ja to dokładnie znaczy to nie znam problemu. Można nie korzystać z tego portalu, ale po co wzywać innych, żeby z tego portalu nie korzystali. Każdy portal ma swoich odbiorców, uważam, i jeżeli ten portal ma odbiorców, a ma odbiorców i sam też jestem odbiorcą, też chętnie go oglądam, no to po co robić takie awantury? To mi to trochę przypomina taką sytuację, jak w czasach PRL-owskich chyba na przykład bojkotowało się prasę katolicką, po prostu źle się o niej mówiło, czyli w tym momencie, jeżeli ktoś nie jest w stanie swoich poglądów jednoznacznie przedstawić, no to powinien w związku z tym własny portal założyć, a nie komuś tam blokować. Poza tym no każde medium, znaczy to tak długo istnieje, jak długo ma na to zapotrzebowanie. Jeżeli zapotrzebowanie nie, znaczy to niech istnieje.
Poglądy pana Frelichowskiego to jest jego prywatna sprawa i o tym bym nie chciał mówić. Natomiast jakiekolwiek zamykanie ust wolnym mediom w wolnym kraju jest skandaliczne. Portal bydgoski, jak każde inne bydgoskie medium, ma prawo do informowania mieszkańców Bydgoszczy. Ma prawo do tego, żeby być w wielu miejscach, gdzie coś się dzieje ważnego dla Bydgoszczy i bydgoszczanom to relacjonować. Dlatego zamykanie ust portalowi bydgoskiemu uważam za co najmniej dziwne.